Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas dziewięćdziesiąt minut ciekawego widowiska.
Ładne dośrodkowanie. No, z tego miejsca można strzelać. Przymierzył teraz z woleja. Piękny gol. Łukasz Trałka. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Zdecydował się dośrodkować. Uderza. Dobrze. Za... Pusta bramka! Spójrzmy! Piłka w siatce. Zmiany w obu drużynach. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Jest! Znakomicie! Mirosław Radowicz. No i zgranie w pole karne. A jednak słupek!
Wyraźnie nie opanował nerwów przy tym strzale.
Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni.
Tutaj w grę wchodzi nie tylko futbol. Stawką jest duma i honor.
Masz rację, teraz z dumą będą mogli się odnosić do następnego spotkania.